Takie traszki z drzewa. Traszki z drzewa. Nawet to wiara kupuje. Widziałem, facet teraz kupił dwa. Jesteśmy w takiej podłej knajpie. 500 kilometrów przed Belem. A tu wasz ulubieniec. Wypiłem piweczko za 3 rialsy, czyli za dolara. I za 6 dolarów zamówiłem jedzenie. Umyłem się tutaj w łazience. Morda w pryszczach. No ale cóż zrobisz? O, tu mi przynieśli to jedzenie, kurę. Kurę, jakieś mięso. Nóżka z kury, jakieś mięso. Nie wiem, czy będę w stanie pogryźć. Sałatka, jakiś proszek żółty. Nie wiem. Cholera, tą muchę, co tutaj goni. Widziałem ostatnio w ubikacji. Co za Franca złośliwa. Poszła w pierony. No i tak to wygląda. Mi problema. Bueno. Okej. Nie wiem, o co chodzi. Ja. Kroi mi ten ciecio tutaj takie coś. Okej. Okay. Ja. Okej, gracias. Nie wiem, o co chodzi. Chodzi facet i mi kroi tutaj. I wrzucę do talerza. No niby pojadłem trochę, cały jestem mokry, muszę się wykąpać. Tam namiot stoi, niepilnowany kilkadziesiąt metrów stąd. Jest na takim truckstopie brazylijskim. Ale myślę, że nie ukradną, no bo co mi ukradną buty, namiot i kurtkę, będzie kłopot jak cholera. 29 stycznia, 200 kilometrów przed Belem. Chcę coś zjeść. Cholera, strach tu jeść. Jakiś rynsztok płynie. Nie wiem, czemu tam wodę trzymają, nie puszczą ją dalej. Zjem sobie kurczaka. Takiego kurczaczka za dwa te rialce, czyli Niecałego dolara, to jest 2,23 jest za dolara. No ale kurczak jest miękki w porównaniu do tego mięsa twardego. To nie to co stejki brazylijskie. To na razie kat. Nie wiem, czy te psy pozdychały, czy jeszcze żyją. Belém 106 km. A więc prawie się udało. No miejscowi mówili, że jest 50, ale to są kłamcy, oszuści i złodzieje. Anyway, 106 km, godzinkę jazdy do Belém. Jeszcze dzisiaj, o ile będzie taka możliwość, będę chciał się zaokrętować na ten prom i płynąć do Manaus. Te traki przeszły. No i proszę was, no tak to wygląda, no. Jest gorąco jak cholera, ale muszę w kurtce jechać, bo bije motylami, owadami, pszczołami, osami. Draństwo się różne pałęta. Trochę mnie martwi, że te wszystkie zdjęcia będą takie z bliska, z ręki robione, no ale nie ma innej możliwości. Nie mam statywu. Nie mam statywu, boję się, że motocykl się nie wywali. Okej, jeszcze jedno pamiątkowe zdjęcie i zmykamy. Przed nami deszcz. 80 km przed Belém. No będę musiał ubrać chyba to gumowe ubranie, bo nie chcę, żeby mnie dolało. Ale będzie mi piekielnie gorąco znowu. No ale już trudno. Lepiej, no nie chcę zmoknąć, bo to cholera śmierdzi to wszystko jak mokre, później nie chcę wyschnąć. Także ubiorę to gumowe ubranie i jadę zapocony. A jeszcze 40 km do Belém. No miało padać i pada, cholera. Muszę się ubierać w te gumowe ubrania. No to na razie, kat. Widać mnie czy nie? Słychać mnie czy nie? Halo? Halo, widać mnie? Czy mnie nie widać, bo ja nic nie widzę. Leje jak jasna cholera. Wszystko zaparowane. Jak założę tak, nic nie widzę. Okulary zaparowane. Jedna, druga szybka zaparowana. No niech to szlag trafi. Totalne jaja w tym Belém. A nikt tu nie mówi w ruskim języku.
Jesteśmy w Belém. Teraz będzie znowu lało. Strasznie. Się zerwał straszliwy wiatr. No i proszę was, cholera z tym wiatrem i deszczem. Miasteczko wygląda jak wymarłe zupełnie. Ani jednego człowieka. Jest niedziela, wszystko pozamykane. Alarmy się powłączały, zaczyna wiać. A tam Amazonka. Rzeka Amazonka. Jutro o 18 wypływamy. 150 rialsów kosztuje bilet dla mnie i 150 od motocykla. Tak to wygląda. Jesteśmy na takim deptaku nad Amazonią. Właściwie straszna ulewa była 2 godziny temu, 5 godzin temu i 15 minut temu. Także co jakiś czas strasznie leje. No i tutaj Amazonka. Nie wiem, czy to jest cała Amazonka, czy jedna z jej odnóg. Z tego portu będę jutro wypływał o 18 godzinie. Z przesiadką. Gdzieś tam pojedziemy 3 dni, później przerwa i znowu 3 dni. Tutaj bez przerwy sikają. Tu piją piwo, a tutaj sikają do Amazonki. Właściwie nawet nie mogą dosikać, tylko leją do pochodniku. Może później to udokumentuję. W każdym razie tak to wygląda. No widocznie tutaj taki zwyczaj jest, że tak się sika, no co ja na to poradzę. No jutro wypływamy, siedzę tutaj w takiej knajpie pod dachem jak w Monachium. Już się zrobiło pusto. Nic się specjalnego nie dzieje. No i oglądam telewizję, z której nic nie rozumiem. Ludzie się na mnie patrzą, bo nagrywam. Sam do siebie mówię. No już do tego przywykłem. Znalazłem hotel za 8 rialsów, czyli za 3 dolary. Nie będę się wygłupiał i rozbijał namiotu, tylko pójdę spać do tego hotelu. Jutro rano mam motocykl dostarczyć, kupić bilet i jechać. Tutaj taki dziadek siedzi. Dość smutny, może ja też taki będę, jak będę stary. Facet bez przyszłości.
Nie, poniedziałkowy poranek. Morda w pryszczach, spocona. Jesteśmy w Belém. Jedziemy teraz na statek kupić bilet. Gorąco jak jasna cholera. Ulica, która była martwa wczoraj, ożyła, pełno aut, pełno samochodów. Jednak ci miejscowi żyją swoim innym życiem. No to na razie. No jesteśmy tu w porcie, psia krew. Jestem trochę przerażony, proszę was, jak zobaczyłem tą barkę, to kurde, syf, kiła i mogiła. I to w ogóle nie wiem, jak ten motor tam wniosą w rękach, wpadnie im do tej Amazonki, to będzie wesoło. Będę musiał koniecznie te skrzynki odpiąć. Na razie łódka wygląda bardzo skromnie, bardzo dziadowsko wręcz. I nie wiem, jak to będzie, naprawdę nie wiem. Nie ma żadnej rampy, nie ma żadnych dźwigów, nie ma nic, także syf, kiła i mogiła, jednym słowem. A nikt po angielsku nie mówi. I ludziska tutaj hamaki powieszali. No dobrze. Może na górze da się spać, nie wiem. Najchętniej bym tam namiot na górze rozbił, na tym dachu. Tak ta barka wygląda. Stary dziad o 7 wypływa. Ładują jakieś zaopatrzenie, nie wiem, co oni tam ładują. Mają tam, nie wiem, ja się chyba wykończę na tej łódce przez 5 dni, no. Okej, to na razie, kat. Ładują do ładowni jakieś cebule, ziemniaki. Proszę was, z wielkimi kłopotami po tej małej desce żeśmy motocykl sprowadzili. Myślałem, że oni są tacy życzliwi, że pomagają mi ten motor sprowadzić w cenach biletu. A wyobraźcie sobie, że później wyciągali rękę, żeby im pieniądze dać. Chciałem, żeby ten motor podwiesić na sznurku, jakby tak, nie daj Boże, kipnął się i wpadł do Amazonii. No ale oni mówią, że nie, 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 nie potrzeba. Nie, nieświadomi, co robią, co czynią. No ale nic, motor już jest załadowany. Ja śpię na górze i płyniemy. Za parę godzin wypływamy. Miałem być, zaraz statek siądzie, ładują paręnaście ton różnych owoców, widocznie nic tam nie rośnie w tej Amazonii. Józef Julio. Nie wiem, czy general, czy general. Strasznie wygląda ta łódka.
Wygląda strasznie i w środku jest straszna i nie wiadomo, czy dopłynie, no ale jest to nieprawdopodobny urok. A to miasto Belém totalna. Takie dziadostwo, jakiego w życiu nie widziałem. Rynsztoki płyną środkiem miasta. Ludzie myją się w tych rynsztokach, ale nawiasem mówiąc, śliczne dziewczyny. Co z tego, że śliczne, jak to głupie i do szkół nie chodzi. Przypuszczalnie. Żadnych języków nie zna. Idę na piwo, bo zasłużyłem. Właściwie mogłem jutro pojechać. Właściwie też były trzy wersje, że niby jutro, że niby pojutrze jest lepsza barka niż ta, przed którą mi przestrzegano, nawiasem mówiąc. Ale już nie czekam, pojadę pół drogi, a później się przesiądę na inną barkę. Dojadę do Manaus. Lepiej źle jechać, jak dobrze stać. To na razie. Zobaczcie, jakiś kepaso. Okej, zostało 5 minut taśmy. Lepiej się nie oddalać z portu, bo raz, że może zaraz deszcz lunąć. Dwa, że mogę pobłądzić. Odpłynie mi motor i będę załatwiony na cacy. Nikt po angielsku nie mówi w okolicy, jest to tragedia. Napiję się piwa, bo zasłużyłem na nie. Zimnego. Zimne piwko o nazwie Arktika. Tak się chyba szczęście nazywa. 40 stopni na zewnątrz. A ja ciągle żywy. Za dwa piwa i za obiad zapłaciłem 10, zapłacę 10 rialców, czyli 3 dolary. Teraz pani niesie mi 50, ale drugie piwko. No i to byłoby na tyle. Cupuaçu. Tu mój amigo proponuje mi kupno takiego owocu, cupuaçu, za dwa tutejsze złote. Chyba kupię to, bo jeszcze takiego czegoś nie widziałem. Ja. Cupuaçu. Okej, to na razie. Cupuaçu z Belém, Brazylia. No i chodzę sobie po uliczkach Belém. Nie wiem, czy zaraz nie odwalę kity. Czyli jak to się mówi, kick the bucket. Albo po prostu nie wiem, czy nie wykorkuję. Jest sakramencko gorąco. Boję się oddalać od łódki, bo zaraz będzie padał deszcz. Znaczy się, już tam się skradają chmury i przypuszczalnie przyłoży. Wszystko pozamykanych.
Wszystko pozamykane. Mają tutaj takie Visa, Mastercard, że niby możesz płacić. Przychodzisz, dajesz wizę, Mastercard. Oni nie wiedzą, o co chodzi. Także dom wariatów dookoła. Niedouczeni, nikt po angielsku nie mówi. Tropik jest sakramencki, proszę was. No, 45 stopni teraz jest. Nikogo nie widać na ulicach, tylko pan Marek chodzi jak idiota z tą kamerą. Boję się, że podejdzie jakiś dwóch osiłków i będą chcieli mi ją zabrać, ale oświadczam, że bez walki nie oddam. Złamę nogę, urwę ucho, ugryzę nos. Zrobię straszną krzywdę każdemu, kto na mnie napadnie. Jestem bardzo zawzięty, a jak wpadę w nerwy, to koniec świata. Nie ma zmiłuj się. <laughs> Właściwie to należy mi teraz współczuć, bo jest ciężko. Barka wygląda strasznie. Mam jakiś hamak, ja się kupiłem hamak za 15 zł. Taki sam można było kupić tutaj za 10. Także walą mnie po rogach w każdej chwili. No dobrze, jak coś się wydarzy, to dam znać. Kończy mi się taśma, zaraz będę musiał ją zmienić. Wszystko pozamykane niestety. Jesteśmy w tej koło portu, znaczy tu jest setki takich małych porcików. Cudem znalazłem ten port, tutaj nikt nic nie wie, jak powiedziałem. Nikt nic nie wie. To na razie. Kat. Psia krew, chciałem kupić Coca-Colę, ale boję się odchodzić od statku, bo jeszcze mi odjedzie. Dwa trąbie. Psia krew. Nie wiem, czy to na mnie, czy nie.